Dziś o tym, jak wycisnąć swoje pierwsze sto kilogramów, powiedzmy od stu do stu dwudziestu kilogramów. Opowiem też o błędach, dlaczego to nie osiągacie i pokażę Wam schemat planu programu, jaki możecie stosować, aby stworzyć indywidualny plan treningowy. Więc oglądajcie do końca, bo na końcu ta część główna. Łapy nie ma. Najważniejszy błąd albo strategia, jaką stosujecie, to jest taka, że walicie po osiem dziesięć powtórzeń, tak? I nagle przychodzi kolejny trening, bądź ten sam trening i robicie jedynki. I to jest tak, opór jaki jest na objętości jest całkiem inny niż na intensywności. Człowiek wtedy głupieje, dosłownie, organizm głupieje, układ nerwowy głupieje, więc potrzebujesz czasu, aby się dostosować. Więc chcę Wam pokazać taki schemat, który pozwoli Wam powoli adaptować się i ten rekord z biegu Wam się pokaże. Zanim to zrobię, zostawcie łapkę w górę i podbijcie materiał. Kluczem do rozwoju siły w tym boju oczywiście jest częstotliwość. Jeżeli trenujecie klasycznym pseudosplitem, to tam macie bój raz w tygodniu, to jest za mało, więc proponuję minimum dwa razy w tygodniu. Można częściej, w zależności od osoby. I mamy dwa treningi, ciężki i lekki, czyli ciężki jako intensywność, lekki jako objętość. Jak to wygląda w powtórzeniach? Powtórzenia przyjmujemy w, w pierwszym, powiedzmy, przedziale od trzech do pięciu powtórzeń. Tak, tu jest intensywność wysoka dla osób początkujących, tak? U zaawansowanych jest niżej, tak? Czyli zrobisz mniej powtórzeń. No i oczywiście objętość, powiedzmy, to będzie od sześciu do ośmiu. I taki będzie przedział, powiedzmy, początkowy pierwszej fazy. Niech ta pierwsza faza trwa cztery tygodnie. jeden, cztery tygodnie. I chcemy skorzystać z tego, więc wybieramy przedział, powiedzmy, niższy, bo teraz trenowałeś na większej ilości powtórzeń, bo trenowałeś tym splitem o osiem powtórzeń, dziesięć powtórzeń robiłeś, to my sobie wybierzemy sześć na przykład czwórek. A tu sobie wybierzemy cztery serie po sześć powtórzeń. No i progresujemy liniowo, liniowo, liniowo. Wychodzi ściana, bądź jesteś na y, treningu bez zapasu, no to robisz przykładowo deload. I tu by był deload. Tak samo tu będzie deload, tak? Żeby nabrać świeżości i znowu ładujecie kolejne tygodnie, jako że progresujecie, no to idziemy schodek niżej. A jak wiecie, czym mniej powtórzeń robisz, tym więcej serii dajesz, tak? I tu będzie osiem dwójek, a tu szósty, dziewiąty tydzień będzie na przykład o pięć piątek, tak? I tutaj utrwalasz technikę, masz większy zapas, aby uczyć się techniki bez presji, a tu masz presję, którą udoskonalasz. I czym będzie więcej zapasu, tym proponuję odejmować jedną serię. Tu tak samo, odejmujesz jedną serię, bo jak czujesz, że ta seria ostatnia jest zapasem jednego powtórzenia bądź zero, to za tydzień nie próbuj na siłę robić kolejnej serii albo zrobić, zrobić ten schemat minimum, tylko autoregulację, czyli odejmujesz serię w zależności od twojej tolerancji objętości. I to jest klucz. I później po kilku tygodniach, nie wiem, to będzie dziesiąty, dwunasty tydzień, robisz test max. I jak robicie test max, proponuję Wam jeszcze zrobić tak zwany AMRAP, aby poznać swoją siłę objętościową. I tutaj dajecie osiemdziesiąt pięć procent maksa, czyli robicie maksa, odpoczywacie, nie wiem, osiem minut, dziesięć minut i robicie na osiemdziesiąt pięć procent maksa największą ilość powtórzeń technicznych. Teraz bardzo ważna kwestia, jakie ćwiczenia akcesoryjne, jakie ćwiczenia profilaktyczne. To może być w drugim materiale tej serii, ale musisz zostawić łapkę w górę. Liczę na tysiąc sto łapek w górę. Dzisiaj wszystko, oczywiście reklama, kod K F D, yy, oczywiście współpraca ze mną, plany treningowe, no i najbliższy kurs Akademii K F D. Łapy nie ma.